Hej ludziska, z tej strony Basker, a to jest Don't Starve Hardcore. Tak, będziemy sobie tutaj grać na hardkorze. Eee, tylko sobie wejdę w settings, a mam na maxa, okej. Czyli jest dobrze. Eee, cancer, tak, tam było cancer, nie cancel. Eee, I właśnie, gdzie jest mój świat? Ten główny, z mojej głównej serii. Ano go tutaj nie ma, dlatego że jest na nieoryginalnym Don't Starve'ie. E, bo jak nagrywałem pierwszy, drugi odcinek, to jeszcze miałem nieoryginalnego Don't Starve'a. Lecz już trzeci, czwarty, piąty i tak dalej, e, miałem już oryginalnego i po prostu nie mogłem przegrać tego świata na oryginalnego Don't Starve'a, więc jest tam. I po prostu muszę grać na piracie. Tworzymy sobie nowy świat. Nie no, aż w sumie... No... Może nie. Może pierwszą, jakby to powiedzieć, edycję hardcora zrobimy na podstawce. Oczywiście zagramy sobie e, Woodim, Lumberjack. Okej. I wybierzemy sobie świat. Bardzo duży. Hmm, hmm, hmm. Co to jest? Nie, no, nawet nie wiem. Sezon Summer, tak. E, deszcz sobie damy na more. Błyskawic nie dajemy, bo z tym się nie da grać. Eee, szkielety na lis. To też. Kwiatki. Nie no, może kwiatki nie. To, to, to i to też nie. To tak. Drzewa niech zostaną. Eee, krzak. O nie, dobra. Tutaj jest tutaj. Krzaki też mogę dać. Mandragory, w sumie grzyby. Zmniejszamy ich ilość. Reszta niech zostanie. Prócz tego. Tego. Tego może nie. Może zróbmy tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak i tak. Prawie wszystko na największym, to co złe. No oprócz niektórych rzeczy, bo ich po prostu nie lubię. No i zaczynamy. Jak przeżyję dłużej, już próbowałem tutaj grać. Jeżeli przeżyję dłużej niż trzy dni, no to... Ach, jestem mistrzem, nie? Wiadomo. I milion łapek pod tym filmem, hech. Eee, całe trzy. <laughs> Ale nie, bo to naprawdę jest ciężkie. Teraz zobaczycie, co się będzie działo na ekranie. Eee, deszcz na pewno będzie padał, ale błyskawic nie będzie. O, widać, już czeka na nas. Już mamy jajko.
To odejdź stąd. O, damn. Nie jest fajnie. Yy, Lucy do mnie. Okej. Uciekliśmy jakoś na trochę. I teraz ścinamy drzewa. Jak najszybciej ścinać drzewa. Nie za pomocą... Co tu się dzieje w ogóle? Zobaczcie na to. Patrzcie na to, co tu się dzieje. Ścinamy drzewa, tak jak mówiłem. Jak najszybciej. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Odejdź ode mnie. Proszę cię, odejdź. Okej, tu się wszystko bije dookoła. Are you okay? No! Chodźcie, idźcie stąd. Muszę obracać kamerą, żeby tutaj przeżyć po prostu. Nie mogę tu walczyć z przyzwyczajeniem. A tu chcę przeżyć. Odejdź. A, goniec! <laughs> Cześć. Co wybrać, co wybrać, co jest gorsze? Muszę się tych pozbyć z tyłu. To jest pewne. To sobie zetniemy. Woody, can you hear me? Nie, nie słyszę cię. Okej. Masz przewalone. Giniesz pierwszy. Wiedzą o tym. Ty te... Nie, ten ginie pierwszy. E, już mamy trochę mięsa, więc przeżyjemy raczej. Ale musimy szybko ścinać. Jak najszybciej. Wszystko ścinać. Okej. No i teraz po prostu jesteśmy bogami. Okej, no i sobie zabijamy tak powoli. Na tym polega hardcore. Okej. Żeby tylko nie zginąć, jak, najszyb- jak zbyt szybko. Dlaczego usunąłem pioruny? Po prostu by się tutaj nie dało wyżyć. Wszystko by nam paliło natychmiastowo. Chodź tu, bo zginę. Okej. Zjadamy to. Nie, drzewa są lepsze. Drzewa jednak lepsze. Tu mamy Lucy, trzeba zapamiętać. Zjadamy, zjadamy. Spację, duszę. Jak w lolu, he. Okej. Ci się biją, więc nie będę im przeszkadzał. Sobie zniszczymy to i ciebie zabijemy. Merm. Okej. Okej, zabijamy. Nie żyje. Zjedliśmy trochę. Okej, zjedzmy. Okej. Zniszczmy sobie teraz to. Zjedzmy to. To też w sumie. Nim się bardzo fajnie ścina drzewa. Przed i po zamianie w sumie. W każdej fa fazie, bo to jest w sumie drwal. I w sumie to zbyt dużo mówię w sumie. <laughs> Pająki, proszę was.
Okej, zabijamy. Dobra, już prawie. Jeszcze tylko jeden. Czy jeden? Ten, który nas bije. Bo jest ich tutaj znacznie więcej. Muszę uciec. Okej. Żeby nie paść. To jest najważniejsze. Okej. Zjadamy. Tu mamy jakieś malutkie drzewko, zjemy. Mogłem świnię ustawić jeszcze na małe. Okej, zabity. Zniszczymy to. Zobaczcie, ile żarcia. Tylko lodówka by nam się przydała. Okej. Jemy sobie to. To też zniszczymy. Okej, zabijamy go. Bezproblemowo, dobra. Eee, ile będzie trwał pierwszy odcinek? Długo. Chcę tutaj sobie zrobić, żeby było wszystko fajnie, pięknie, ładnie, dobre do zamieszkania. Nie, nie wrócę. Już jest noc, ale noc nam nie groźna. Ponieważ jesteśmy bobrołakiem. On nam tu będzie wszystko zjadał, więc go musimy zabić jak najszybciej. Ogólnie musimy zabić... Yy... O, jak świetnie! Super po prostu. Dobra. Najpierw takie małe stworki, dopiero potem te, tymi dużymi się będziemy zajmować. Okej, musiałem sobie myszką pomóc. Bo tak jak mówię, one nie są agresywne do mnie. Dlatego moja postać nie chce go atakować przyciskiem F. Okej. No teraz chcę, bo są już agresywne. Musimy zjeść sobie drzewo. Muszę sobie trochę drzewa zostawić i tych szyszek, bo w końcu tu nic nie będzie. Okej, to muszę sobie zniszczyć. Okej. Okej, zabity. Tego mu... Oj, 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 oj. Clockwork za zbyt dużo dodaje damage'a. Z tego co widzę. No, dużo strasznie. Dobra, zabity. Idziemy. Dobra, zjadamy. Pięknie. I teraz zniszczymy to. Moskito. Ciebie też. No dobra, jak już tak chcę. Wow, co tam się stało? To z tego giganta trzeba zniszczyć. Mapy, jak widać, otwierać nie możemy. Okej, zabijamy. Tutaj nam jest nasze życie pokazane. Nie wiem, czy ono jest pokazane normalnie bez modów. Chyba tak. Powinno być. <laughs> Wow. Naprawdę trudne wyzwanie.
Okej, zabijamy. No, mają mało H P, bo już zostali zranieni przez resztę. Więc tyle jest dobrze na tym hardkorze. Ale jak już będziemy musieli się zmienić w normalnego tego Woody'ego, to już tak łatwo nie będzie, powiem wam. E, bardzo się chcę się tego pozbyć. Bo to jest irytujące strasznie. Wow, i duży damage zadaje. Dobra, trzeba uciec. Okej. Żeby nie paść. Na pewno nie, od, nie od pszczół. A, jeść szybko. Już jest noc, więc nie chciałbym teraz chyba. Jeszcze bym chciał trochę poczyścić. Słyszę pszczołę. Albo moskitę. Mo moskitę, Boże, moskita. Czyli komara. Jakby takie komary latały po świecie, to to ło. Dobra, teraz merma. Chciałem sobie ogólnie sawannę wyczyścić. Dobra, teraz... Ojo, jeszcze więcej. Dobra, zabijamy. Jak najszybciej. I zjemy sobie, powiedzmy to. Okej, prawie zabity. I teraz to niszczymy i zjemy sobie z tego deski. Eee, nie wiem, co to jest za biom. Ja chciałbym bardzo na bagna wchodzić, bo tam chyba zginę zbyt szybko, tak myślę. Jeszcze jest jeden, to sobie też zniszczymy. Tylko chciałbym się trochę odnowić. Co to tak buczy? Moskit, moskit pewnie, ale nie jestem tego pewien, więc się boję. Okej, lecimy tutaj. Dobra, zabijamy merma. Jeden tylko, oby. Nie, niestety nie. No, ale tyle to mogę zabić. Okej. To bardzo bym popsuł, ale... Ba bardzo bym popsuł. Z chęcią bym popsuł, ale nie mam teraz jak. To może zostać. Eee, tego... Tą wieżę mechaniczną. O, mechaniczną właśnie. Tak się to nazywało, he. Mechaniczną wieżę bym zabił. Okej, ona już nie żyje, przez mermy. No, w sumie spoko. Wow, to są wszystkie. Dzięki. Eee, czy już? O, to jest pytanie, czy już? Czy już to wystarczy? Nie mam mapy, więc to jest ciężko stwierdzić. Ale jeszcze trochę. Tak myślę. Wykorzystajmy tego Woody'ego, tak? Do wieczora, tak myślę. Okej. Ma trochę mały damage. Znaczy mały, duży ma. Ale mógłby mieć większy. Dobra, niech się bije z Clockworkiem. Tamto też sobie zniszczymy. Okej, bo, bo zaraz spadnę. To nie jest niebezpieczne. Jeszcze, ja się dziwię, że jeszcze jakiś drzewiec nie wyskoczył na mnie. <laughs> Cześć. Myszką, dobra. E, niszczymy sobie to. Podchodzimy do tego. O, to będzie boleć. Mówię. Przez ich ilość są tak niebezpieczni.
Pająki sobie zostawię, bo mi nie przeszkadzają. Dobra, zjemy sobie to i to i to i idziemy jeszcze z wieżą walczyć. Okej, zniszczona. Ten też. O, tu jest zbyt dużo ich. Ja sobie jeszcze to zniszczymy. I już się nie będę leczył, tak myślę. Że wystarczy. No okej. Jeszcze sobie obejdę to, że tak powiem, jeziorko, które jest tutaj. Dookoła. Tak prawie dookoła, bo chyba się nie da. O, jeszcze sobie tego zabijemy. Okej, zabity. I wracamy. Dobra, też, te, te też zabity. Wracamy już. Muszę zjeść szyszkę. dziesięć. siedem. Muszę to jeszcze zjeść, żeby po prostu dojść tam. Tam, gdzie chcę, jakby powiedzieć, zginąć naszym bobrołakiem. trzynaście minut, nie no, jakieś dziesięć minut byłem bobrem. To jest bardzo dobry wynik. Okej. Szybko to sobie zniszczyć. O, i zjadłem jedno. A, drugie. Przynajmniej sobie drewna naścinam. A, też zjadłem. Nie jedz, tylko ścinaj. Chop. Okej. Dobra, już prawie. I teraz jakiś drzewiec się pojawia, tak? Nie jedz! Okej. No i zjadł tyle. No dobra. I tak to wszystko wygląda. O, z żabą jakieś. Uderz mnie. Jeszcze raz. Dziękuję. Uderzyła mnie, świetnie. I teraz giniemy w tym miejscu. Czy koło Lucy? Nie wiem, no w tym miejscu. No i po prostu poczekamy sobie do śmierci yy, naszego tutaj bobrołaka. Oj, oj, oj. Aha, to jest ta Lucy, okej. Ile jeszcze życia? Zero, nie żyję. Bęk. Zmieniam się. Tylko nie myślę, że się coś zbugowało. Zmieniam się. Ej, halo. Chyba się coś zbugowało. Zjem sobie szyszkę. Aha. Spoko. Trudno, to musimy zginąć na jakimś przeciwniku, tak mi się zdaje. Tylko na jakim? Na żabach bym nie chciał. Mam zero. W sumie żaby się już schowały, więc pff, lipa. Kimże jesteś ten, co brzęczysz tam? Pokaż się. Ojoj.
Gdzie on jest? Ej. Zgłupiałem teraz. Coś tu brzęczy jakby pszczoła albo coś takiego. No to jest to. Dobra, niech mnie tutaj zagonią. Niech mnie zabiją. What the fuck? Zrobiłem nieśmiertelnego bobra. Widzicie to? Jestem nieśmiertelnym bobrem. Hmm, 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 hmm. Nie za fajnie. Ta seria może potrwać w nieskończoność teraz, nie? Ale... Yy, idę tam koło tego. Bo tu jest trochę jedzonka, tak? Dobra. I save and quiet. Quiet. Quit. Nie wiem, jakoś tak. Okej. I wchodzimy jeszcze raz. Kontynuuj. Bo nam się coś zbugowało. Widzieliście, jak zrobić nieśmiertelnego Woody'ego. Właściwie bobrołaka. What the f... Eee, chyba cheatowałem grę. Ponieważ powinniśmy być teraz strasznie głodni, mało życia mieć. Ha. I strasznie słabą psychikę. Co to jest? Moskito. Aha. Pierwszy raz to mam. Nigdy z tymi moskitami nie, polo- nie walczyłem. No ale okej. O, pająki tu jedno zostawiłem, no trudno. To bym chciał spalić strasznie, to. Cicho bądź. Eee, szybko, bo zaraz zginiemy po prostu sobie od gru. To będzie kapa. Idź stąd. Nie chcę z tobą walczyć. No, biję się z kimś. Mm. Ale nie podoba mi się to, że cheatowałem wszystko. No nieumyślnie, no co prawda nieumyślnie, ale no kurde, teraz ta seria może potrwać w nieskończoność. Zawsze padałem właśnie, że nie wyrabiałem z halucynacjami. No, wysoki ptak. Nie fajnie. Już się zrespił. Pff. Dobra. Więc trzeba teraz zrobić sobie to. Wysoki ptak? Nie, dobra. I podpalić... O nie. Dobra, jest, mogę. Już się bałem, że nie mogę. Żeby się tutaj wszystko nie spaliło. Bo będzie ciężko. Ale okej, chyba się nic nie spali. Tak, nic się nie spali. Jest dobrze. E, przetrwamy sobie noc. Mam taką nadzieję. No i kończymy. Pierwszy odcinek właśnie tak wygląda. Okej, powiedzmy, że tutaj. O, i deszcz zaczął padać, świetnie. Czyli szybciej nam gaśnie ognisko. Wow. Ale się pali. Dobra, można powiedzieć, że już przeżyłem, więc... Trzymajcie się, jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę. Mówił do was Basker. Zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć, na razie. I żegnam się z wami też Woody i Lucy. Cześć.